Kochani, przekaz dla baranka. Kim wy będziecie za pół roku? Jak się będziecie czuć? Co będziecie robić? Czy coś się zmieni w waszym życiu? Zaraz zobaczymy. Jak wy się tutaj będziecie prezentować? I co się będzie działo za te pół roku? No dobrze. No i wy mi się tutaj pokazujecie, kochani, jako królowa denarów, czyli jest to kobieta, która doskonale potrafi zarobić pieniądze, doskonale dba o swoje interesy, tak? I wy tu mi się pokazujecie w ten sposób. Przyjdą do was jakieś wiadomości, najprawdopodobniej. Wiadomości, które spowodują, że wy poczujecie się taką kobietą na szczycie. Być może dostaniecie awans, podwyżkę, ale potem z jakiegoś powodu mamy tutaj kartę wisielca, czyli albo urlop, albo nie wiem, rzucicie pracę tak naprawdę. Najpierw dostaniecie awans, na przykład podwyżkę, a potem nagle okazuje się, że nic z tego nie wyszło. Mamy tutaj kartę jakiegoś zawieszenia. Może zobaczę, czego to zawieszenie będzie dotyczyło. A będzie dotyczyło tak naprawdę, że będziecie, mimo że będziecie tą królową denarów, to najprawdopodobniej będziecie jeszcze rozważali jakieś oferty inne pracy, tak? Czyli mamy tutaj tą dwójkę denarów, ona mówi nam o tym, że my możemy tak naprawdę jeszcze sobie wybierać i przebierać, bo przyjdą tutaj najprawdopodobniej właśnie jakieś wiadomości. Być może będą to wiadomości <clears throat> bardzo dobre finansowo dla Was, a będą to być może, mimo że Wy już tutaj pokazujecie się jako kobieta naprawdę zaradna, konkretna i dobrze ustawiona finansowo, no to mamy tutaj jakby żonglowanie tymi pieniędzmi, czyli i tymi ofertami. Ja zawsze mówię, że jeżeli chodzi o pracę, no to mamy tutaj dwie jakieś inne oferty, tak? I być może będziecie za te pół roku myśleli o tym, żeby jeszcze sobie albo będziecie wybierali między tą pracą a inną, tak? I będzie przy tym jakieś zawieszenie, tak jakbyście być może mieli pójść na zwolnienie lekarskie, na urlop na przykład, tak? Żeby jeszcze to przemyśleć. No i zobaczmy, co w życiu.
A w życiu, kochani, to tak naprawdę mamy tutaj jakiegoś mężczyznę, który pojawia się jako król buław. Jest to mężczyzna po 40, przy tym jest dosyć dużo wiadomości, to tak jakbyście tak naprawdę będziecie na szczycie, tak jakbyście mieli komunikować się cały czas z mężczyzną. Ten mężczyzna to jest taki mężczyzna, to jest taki amant trochę miłosny, ale tak naprawdę jest to najgorszy z króli, z całej talii, dlatego że on jest taki po pierwsze nieprzewidywalny, a po drugie to jest mężczyzna do seksu. Tak naprawdę. I tutaj nie mamy żadnych trwałych wartości, które ktoś chciałby z nami zrealizować. Mamy tutaj bardzo dużo wiadomości, no i te wiadomości spowodują, że wy będziecie tak naprawdę musieli wybrać. Nie wiem, kim jest ten król buław, czy wy go znacie na dzień dzisiejszy, ale pojawia nam się karta dwójki buław, która mówi o tym, że ja muszę dokonać wyboru. I ja muszę wiedzieć, co ze swoim życiem w tym momencie, jeżeli chodzi o tego mężczyznę, zrobić. Bo ja się czuję w ogóle złapana w jakąś taką pułapkę. Mnie tutaj wszystko zaczyna jakby przytłaczać z zewnątrz, łącznie myślę, że z tym mężczyzną, ponieważ to przy nim jest ta dwójka buław, która mówi o tym, że będziecie musieli zdecydować i wy się będziecie czuli bardzo tacy stłamszeni. I w ogóle wy, zamiast tego króla buław, który tutaj pojawia się jako taki trochę może nawet nieromantyczny, ale to jest mężczyzna taki zdobywca i jemu generalnie zależy na takich relacjach typu układ, tak? Nic więcej. Wy byście tak naprawdę bardzo chcieli króla denarów, który pojawia się obok i to jest mężczyzna, który po prostu dba o kobietę i bardzo często jest to osoba jedyna, tak naprawdę jedyny żywiciel rodziny, a nawet jeżeli nie jest jedynym żywicielem rodziny, to on zarabia często, gęsto więcej i on w ogóle dba o wszystko, co jest w domu, a nawet jeżeli nie jesteście parą, to on dba o kobietę po prostu, tak? I teraz macie tą kartę ósemki mieczy, która tak naprawdę to jest taka karta, która obarcza nas różnymi obowiązkami, obarcza nas bardzo często opłatami, obowiązkami. Wszystko dookoła nas zaczyna gdzieś tam, te miecze pokazują, że jesteśmy dźgani po prostu dokładnie tymi mieczami zewsząd i te miecze mogą reprezentować w ogóle różne sytuacje, różnych ludzi, być może nawet instytucje. I mamy tutaj tego króla denarów, tak, który nie pojawia się bez powodu. I tak, albo byście chcieli tego króla denarów po prostu zamiast tego króla buław mieć w swoim życiu, albo żeby się ktoś, nie wiem, no pojawił ktoś, kto by wziął odpowiedzialność, tak, i pomógł wam w jakiś sposób. Albo jest to sytuacja, w której idziecie do nowej pracy i po prostu pracujecie dla mężczyzny, tak? Jeżeli pojawi się ten mężczyzna, tak, król denarów, to przy tym królu denarów mamy bardzo dużo opcji, tak, różnych, najróżniejszych. Jest przy nim w ogóle bardzo duży wybór, tak, tak jakbyście mieli, mając takiego mężczyznę, mieli w ogóle duży wybór w życiu. Zobaczmy może, dlaczego pojawia się, kim jest ten król denarów.
I to jest mężczyzna, z którym tak naprawdę wy walczycie w życiu. I ta walka to jest taka walka troszeczkę na śmierć i życie, tak naprawdę. I czego dotyczą te wiadomości? I te wiadomości tak naprawdę zwalają was z nóg, bo powodują, że albo zachorowaliście, albo połamaliście, złamaliście nogę, albo spadliście ze schodów, albo tak naprawdę wy jesteście wyczerpani psychicznie i fizycznie przez tego człowieka i wy już jesteście w tak ciężkiej i trudnej sytuacji, bo ta czwórka zawsze pokazuje, że mamy dosyć. Po prostu. Są takie, rzadko kiedy, ale są takie momenty w życiu, kiedy mówimy, mam dosyć, ja muszę coś zdecydować, bo ja nie mogę dłużej tak żyć. Tak? I te decyzje będą musiały nastąpić, bo dwójka buław pokazuje, że wy musicie wybrać. To nie jest tak, że wy nie wybierzecie, wy po prostu już musicie wybrać. I zobaczmy, czego dotyczy ta dwójka buław. Tego, że tak naprawdę pojawi się jeszcze jakaś propozycja miłosna, albo jest ktoś, kto jest na oku, albo jest ktoś, kto jest blisko was i chciałby podarować wam w jakiś sposób miłość, albo ciągle zaczepia na was oko, albo ciągle wysyła wam sygnały tak naprawdę, że on mógłby wam coś zaoferować tak naprawdę, tak? Że wy jesteście dla niego kobietą dużo wartą, tak? Więc przychodzi tutaj przy tej dwójce buław ta propozycja, która będzie dotyczyła właśnie też tego wyboru. A dlaczego my mamy tą ósemkę mieczy? Zobaczmy. Bo wy czekacie, tak? Bo wy za długo czekaliście tak naprawdę. I tutaj ta ósemka mieczy powoduje, że wy jesteście dźgani tymi mieczami ze wszystkich stron, bo wy tak naprawdę powinniście podjąć tą decyzję, a wy czekacie. I ja nie wiem, czy to czekanie jest dobre, czy to jesteście niezadowoleni w ogóle z tego, co się zadziało. Czy to czekanie jest dobre? Być może jest i dobre, ponieważ mamy tutaj kreację w tym magu i to jest karta Wielkich Arkan, ale tak naprawdę im dłużej czekacie, mam takie od razu wrażenie miałam, że im dłużej czekacie, tym bardziej ktoś was mami, tym bardziej ktoś wam jest drugie dno tego, co wam przede wszystkim mówi, tak? Bo w tym magu bardzo często jest tak, że co innego się mówi, a co innego się robi w ogóle. Kim będzie ten król buław, który się tutaj pojawia? No i to jest w ogóle, na pewno będzie to mężczyzna. No rycerz kielichów pokazuje, że jest to jakiś mężczyzna romantyczny na 100%. Ten mężczyzna romantyczny to generalnie jest mężczyzna, który pisze wiersze i w ogóle jest taki rozmarzony, tak? I on tworzy w ogóle scenariusze najróżniejsze, ale to nie jest poważny. To nie jest w ogóle żadna poważna energia, ale na pewno jest to energia miłosna, więc albo wy chcecie wybrać tego mężczyznę dlatego, że on jest wart waszej uwagi, ponieważ prezentuje się w Królu Denarów, czyli kimś, kto potrafi ogarnąć bardzo wiele spraw, a być może ten rycerz kielichów to jest takie marzenie, może wy marzycie o takim człowieku tak naprawdę, tylko że jeżeli wy marzycie o tym mężczyźnie, no to ta karta pokazuje, że snujecie scenariusze, które nigdy się nie wydarzą, tak? Tutaj by na pewno trzeba było zrobić coś więcej. I generalnie pokazuje Wam się duży wybór, jeżeli chodzi o miłość, o sytuację i takie życie emocjonalne, no to wy macie tutaj na pewno bardzo duży wybór i moglibyście tak, wy w ogóle jesteście tego świadomi, że wy macie wybór w życiu i że wy możecie jeszcze coś innego wybrać tak naprawdę, ale czy wybierzecie? Nie wiem. Dlaczego mamy tą siódemkę kielichów? Ponieważ wy macie cały czas brak po prostu miłości. Wy chcecie takiej prawdziwej miłości. Dlatego właśnie cały czas myślicie o tym, że coś trzeba by było wybrać w ogóle w życiu albo pójść w którąś stronę, po tą miłość, sięgnąć po któryś z tych kielichów, tak? Że wy macie jeszcze tą opcję, że w ogóle dobrze myślicie o miłości. Tutaj ten mężczyzna, ten król buław się zaprezentował nie za ciekawie, ale wy chcecie tego króla denarów, tak? Chcecie, żeby ktoś był odpowiedzialny, pomógł wam przede wszystkim w jakiś tam sposób i żeby potrafił ogarnąć swoje sprawy, a nie chcecie wchodzić w żadne układy tak naprawdę. Więc tutaj dużo macie tak naprawdę miłości, dużo macie uczuć. Jaka jest rada? Zobaczmy jeszcze tylko na tą sytuację, która nastąpi za te pół roku. Czy jest jakaś rada w ogóle, jakbyście byli w tej sytuacji? A rada jest taka, że mamy tutaj kartę takiej porażki i w ogóle takiego jakiegoś pomniejszenia wartości własnej. I rada jest taka, żebyście na takie rzeczy sobie nie pozwalali tak naprawdę, ponieważ w dziewiątce kielichów to wy macie wszystko, ta karta mówi wam wszystko, tylko mnie kochaj tak naprawdę. Żebyście pamiętali o swoim poczuciu własnej wartości, tak? Takiej wysokiej wartości. Dlatego, że ta dziewiątka kielichów pokazuje też, że wy potraficie być szczęśliwi sami ze sobą, tak? I przy tym w ogóle, przy tym szczęściu takim sam, gdzie jesteście sami ze sobą, to macie przede wszystkim równowagę, tak? Równowagę i tak jakby pokazuje mi się, że na pewno macie spokój materialny, to znaczy nawet jeżeli macie mało, to dokładnie wiecie, ile macie. Taka jest prawda, tak? A czasami, kiedy pojawia nam się ten król denarów na przykład, to może wydaje nam się, że możemy liczyć na coś, a tak naprawdę okazuje się, że najlepiej jednak jest liczyć samemu na siebie. Więc radą jest to, żebyście pamiętali o swojej wysokiej wartości, bo dzięki niej tak naprawdę będziecie mieć w ogóle taką równowagę w życiu, tak? No i jeżeli będziecie potrzebowali o coś walczyć w życiu, to walczcie, tak? Nie odkładajcie niczego na później, nie róbcie w ten sposób, że bo czasami ludziom się wydaje, że ktoś przyjdzie i załatwi za mnie wszystkie moje sprawy albo spowoduje, że będę szczęśliwa. Nie, ta dziewiątka kielichów mówi o tym, że wy potraficie być szczęśliwi sami ze sobą, dzięki czemu macie taki stan umiarkowania i tą równowagę taką, tak? Przede wszystkim równowagę macie finansową, czyli macie tyle, ile potrzebujecie tak naprawdę. I myślę, że jeżeli będziecie o tym pamiętać, to wszystko będzie dobrze. No dobrze, baranki, nagadałam się. <laughs> Do usłyszenia.